Wersow, czyli niekwestionowana królowa polskiego YouTube, a umiejętnie monetyzuje drugą ciążę i nową płytę, serwując swoim fanom merch w cenach, które budzą w sieci ogromne kontrowersje, zwłaszcza gdy mowa o bluzie z jej gigantyczną twarzą za blisko 300 zł. To nie jest zwykła promocja albumu, lecz starannie zaplanowana operacja biznesowa pod szyldem Matka Idolka, która ma na celu wydrenowanie portfeli najmłodszych odbiorców w momencie, gdy Weronika Sowa ogłasza światu, że ich rodzina wkrótce powiększy się do modelu 2+2. Podczas gdy Polska wciąż huczy o jej bajkowym ślubie w Grecji i kinowym dokumencie z tego wydarzenia, który przez krytyków został uznany za jeden z najgorszych potworków polskiej kinematografii, influencerka nie zwalnia tempa i uderza w rynek odzieżowy. Najwięksi fani żony Friza mogą już nabyć podpisane CD Baxi z gadżetami oraz ubrania, które według opisu na stronie mają pozwalać poczuć energię płyty opowiadającej o dojrzewaniu i równowadze. Ikon to bluza stworzona dla tych, którzy idą własną drogą i nie boją się być sobą, tak jak Wersow na albumie Matka Idolka, który przełamuje schematy i łączy emocje z siłą, czytamy w marketingowym bełkocie promującym produkt za dokładnie 269 zł i 99 groszy. W polskim kontekście społecznym postać Wersow to fenomen, który pokazuje, jak potężną władzę nad umysłami nastolatków mają współcześni idole z Krakowa zdolni sprzedać wszystko od lodów po poliestrowe bluzy w cenie luksusowej bawełny. Internauci nie mają litości dla składu ubrań, wytykając artystce, że 20% poliestru w bluzie za taką kwotę to masakra jakościowa i jawne naciąganie rodziców, których dzieci marzą o zdjęciu z idolką. Sprawa nabiera tempa, ponieważ plakat z miejscem na autograf kosztuje zaledwie 30 zł, ale realne zdobycie podpisu podczas meet and greet to wydatek rzędu kilkuset złotych, co w dobie drożyzny i inflacji w Polsce budzi uzasadniony opór. Fakt, że Weronika odchodzi od regularnego vlogowania na rzecz kariery piosenkarki i kreowania wizerunku idealnej matki, to przemyślana strategia mająca na celu transformację marki osobistej w stronę bardziej prestiżową, choć ceny merchu sugerują raczej chęć szybkiego zysku na lojalności fanów. Zjawisko to pokazuje mroczną stronę polskiego influencer marketingu, gdzie każda informacja prywatna jak ciąża czy USG staje się pretekstem do nowej kolekcji ubrań czy limitowanej edycji płyt. Skutkiem tej strategii będzie zapewne kolejny finansowy sukces ekipy, ale i narastająca irytacja starszej części opinii publicznej, która widzi w tym cyniczne wykorzystywanie naiwności dzieci. W polskiej przestrzeni medialnej zdominowanej przez błahe afery wizerunkowe przypadek Wersow to podręcznikowy przykład budowania imperium na emocjach, które są skutecznie przeliczane na złotówki trafiające na konta najbogatszej pary polskiego internetu. Systematyczne zalewanie rynku produktami o wątpliwym składzie, ale z wielką twarzą idolki trafia w gusta najmłodszej widowni, która nie analizuje metek, a jedynie chce być częścią świata swoich ulubieńców z Warszawy czy okolic Krakowa.
Reakcja polskiej sieci pod postami o Matce Idolce jest podzielona, od zachwytów wiernych fanek po ostre oskarżenia o hipokryzję i brak szacunku dla portfeli własnych odbiorców. Czy Wersow rzeczywiście przełamuje schematy w muzyce, czy tylko testuje granice wytrzymałości finansowej swoich obserwatorów przed kolejnym dużym krokiem w karierze? Ta afera wokół bluzy ikon obnaża mechanizmy nowoczesnego show biznesu, w którym energia płyty jest wyceniana wyżej niż przyzwoity skład materiału, a twarz idolki ma być gwarantem jakości. A Państwa zdaniem, czy ceny merchu polskich influencerów są adekwatne do oferowanej jakości, czy to już tylko jawne naciąganie fanów na produkty, które za rok wylądują na dnie szafy? Dziękuję bardzo za uwagę i wspólnie spędzony czas. Jeśli interesują Cię najgorętsze newsy i bezlitosne analizy ze świata polskich influencerów, koniecznie zostaw like i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić żadnego ważnego materiału. Źródło: Pudelek Tum LC i analiza przez Insidera Krajowego.pl 2026.